Ponownie z Maćkiem Panem Jagodą, który jest ambasadorem naszego biegu. Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak się rozgrzać oddechowo przed naszym biegiem. Jak to, Maciek, zrobić prawidłowo?
Jeżeli mamy 5 minut, dosłownie 5 minut na to, żeby się rozgrzać, czy to przed biegiem, czy to przed jakimkolwiek treningiem, najlepiej zrobić to w postaci bardzo prostego ćwiczenia. Nazwiemy sobie trening wysokogórski. A rozgrzejemy każde mięśnie od środka i przede wszystkim przygotujemy naszą przeponę i nasz układ oddechowy do większego wysiłku.
Pokażemy, jak to zrobić?
Tak, oczywiście. Będziemy sobie robili na samym początku dwa pierwsze powtórzenia bardzo rozgrzewkowe, lekkie, spokojne, nie wymagające żadnego wyjścia poza strefę komfortu. Im dłużej ono będzie trwało, albo im dłużej będziecie trenowali, będziecie mogli zwiększać ilość kroków, a w opisie tego filmu ja opiszę, jak to mogłoby wyglądać. Więc teraz poproszę Cię o wzięcie spokojnego wdechu, spokojnego wydechu, zatkania nosa i robimy sobie spokojnych 10 kroków. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uspokajamy oddech, oddychasz spokojnie nosem. Na dzień dobry takie 10 nie powinno dla nikogo sprawiać żadnego problemu. Dwa pierwsze powtórzenia są czysto rozgrzewkowe. Przerwa pomiędzy nimi trwa około 30 sekund. Może trwać 40, może trwać 50, nieważne, może trwać minutę. Możecie to zrobić, słuchajcie, jeżeli wychodzicie na trening, siedząc przy komputerze, czekając. Jeszcze raz, minęło 30 sekund, spokojny wdech, spokojny wydech, zatykamy nos, robimy sobie jeszcze raz 10 kroków. Jeżeli dojdziecie już do większej wprawy, bez żadnego problemu przesuwajcie tą granicę na przykład do 20, do 15, 20 kroków i pamiętajcie, pierwszy wdech musi być zrobiony nosem. Także ze względu na tlenek azotu, który wytwarza się w naszym nosie, w tym momencie rozszerzają się na wszystkie naczynia krwionośne, rozluźniają się nam mięśnie gładkie. Jeżeli pierwszy wdech zrobimy ustami, to cały ten tlenek azotu, cały nasz wkład w to ćwiczenie będzie zmarnowany. Więc jeżeli nie możecie już wykonać odpowiedniej ilości kroków, to będzie znaczyło, że trzeba zrobić dwa kroki mniej, ale pamiętać, że pierwszy wdech ma być zrobiony tylko i wyłącznie nosem.
Nosem.
Jeżeli tak jak my z Martyną teraz zrobiliśmy sobie rozgrzewkę, to dokładnie w tym momencie robimy sobie 15, 20, 25, 30. Dwa ostatnie powtórzenia robimy maksymalne, czyli tak dużo kroków, ile jesteśmy w stanie zrobić, po czym kończąc na przykład tego typu rozgrzewkę kilka dosłownie minut przed rozpoczęciem biegu lub treningu, bierzemy około 10 dużych wdechów i 10 dużych wydechów. I wtedy jesteście, gwarantuję, bardzo fajnie rozgrzani przed biegiem. Wasza głowa będzie naszykowana na duży wysiłek. Będzie Wam się biegło dużo, dużo, dużo lepiej.
Super.
Więc przetestujcie to przed biegiem, a jeżeli wpiszecie sobie w internecie trening wysokogórski, tlenowa przewaga, tam będziecie mieli multum innych wskazówek, jak to można wykorzystać w swoim życiu prywatnym.
Super. Dzięki, Maciek. Z Wami widzimy się na biegu.
Dzięki, do zobaczenia.
Cześć.